Kolejny raz witam Państwa w Green Studio Cyfrowa Szkoła Wielkopolska dwa tysiące trzydzieści. Tak się zastanawiam, czy operatorzy kamer i tego całego sprzętu, który jest tutaj zbudowany na potrzeby naszego Green Studia, nie mają mnie już dość, ale widać, uśmiechają się do mnie, czyli wszystko w porządku. Bardzo Wam z tego miejsca dziękuję za cierpliwość i za to, że po prostu wspieracie edukację wielkopolską właśnie poprzez tworzenie, e, nagrywanie tych fajnych, edukacyjnych e, działań. Bo przede mną kolejna cudowna dziewczyna, e, Kinga Jankiewicz, podróżniczka, jak sama o sobie mówi, gaduła. Zaraz się przekonamy, czy rzeczywiście tak jest. Serdecznie Cię witam, Kingo, w, w naszym Green Studio Cyfrowej Szkoły Wielkopolskiej dwa tysiące trzydzieści. Wiem, że od roku prowadzisz instagramowe konto o Polsce, ale niekoniecznie dla Polaków.
Absolutnie nie. Dzień dobry. Bardzo mi miło tu być. Bardzo dziękuję za tą możliwość i że jest to dla mnie ogromne wyróżnienie. Także dziękuję i jestem gotowa na tą rozmowę.
Bardzo dziękuję. Natomiast treści, które przygotowujesz na, bo, na, na swój Instagram, to są treści, które mają przyciągnąć i pokazać turystom, studentom, do, którzy na przykład wybierają się na Erasmusa do nas, tak, czy potomków emigrantów, którzy pragną poznać kraj swoich przodków. Czyli tak naprawdę pokazujesz Polskę, z tego co wiem, filmiki kręcone są w języku angielskim.
Angielskim, tak jest.
Pokazujesz Polskę tak naprawdę, no tak właśnie, tak naprawdę po co?
E, <laughs> dla mojej własnej przyjemności przede wszystkim. Natomiast też dlatego, że Polska jest po prostu przepiękna. Ja zanim otworzyłam to konto, to dokładnie przeanalizowałam, e, co chcę pokazać i wiedziałam, że chcę jakieś konto o podróżach, natomiast takie konto o podróżach, czy takich kont jest po prostu mnóstwo, dlatego stwierdziłam, że nie chcę robić znowu tego samego, co robią wszyscy inni. Kont o Polsce dla Polaków jest też sporo, natomiast mam tą e, umiejętność, że znam język angielski i mogę to prowadzić po angielsku. I stąd ten pomysł. Ja też sama podróżuję do innych krajów i zawsze szukam takich krajów, które są trochę bardziej inne. Takich, które nie są do końca oczywiste. Zamiast Chorwacji wybieram Słowenię, a zamiast Dubaju Oman, znaczy Zjednoczonych Emiratów Arabskich Oman. I to są zawsze takie kierunki, które są trochę inne, trochę ciekawe. Ja zaczęłam się zastanawiać, czy Polska nie jest dokładnie takim kierunkiem. Ona jest trochę inna i trochę ciekawa, nie jest oczywista. Z kim pani ostatnio rozmawiała? Z obcokrajowców, który mówił, na wakacje jadę do Polski. My jako Polacy bardzo nie doceniamy Polski jako kraju do zobaczenia. A A Polska jest po prostu przepiękna.
Piękna.
Polska jest cudowna.
I tutaj, i muszę tutaj pani powiedzieć, że ja właśnie najczęściej spędzam wakacje w kraju, kocham swój kraj, ale to jest fascynujące, że pani ta, taką, jest pani młodą osobą, a patrzy pani na ten kraj jak rzeczywiście wyjątkowy, bo rzeczywiście mamy przepiękne miejsca, mamy przepiękną bazę, tą taką muzealną, artystyczną, krajobrazową. No tak naprawdę w Polsce jest wszystko, od gór po morze.
Dokładnie tak.
W związku z tym mam takie pytanie, co panią tak naprawdę em, zadziwiło, gdy kręciła pani filmik z jakiegoś miejsca, jakiegoś takiego miejsca, które pani wcześniej nie znała, nie wiedziała pani o jego istnieniu?
Dokładnie tak. Co mnie zadziwiło?
Bo ja rozumiem, że pani jakby w tych filmikach pokazuje, ale odkrywa pani nasz kraj na nowo.
Dokładnie tak. Ja przede wszystkim pokazuję, tam jest bardzo dużo bardzo różnego rodzaju filmów, bo są filmy dotyczące jedzenia, a kuchnia polska jest doskonała, jest wyśmienita na skalę naprawdę światową. Poza tym pokazuję tam też takie kulturowe powiedzonka naszych mam czy babć, ale pokazuję też bardzo wiele pięknych miejsc, czy takich uroczych małych klejnotów, które są schowane i który, o których wiemy tylko my jako Polacy, a nie powinniśmy wiedzieć o nich tylko my jako Polacy. Powinniśmy promować te miejsca i takim miejscem jest na przykład Ustka, która jest absolutnie pięknym i wyjątkowym miasteczkiem nadmorskim, które warto odwiedzić nie tylko w szczycie sezonu, ale właśnie poza sezonem, żeby zobaczyć tą architekturę, żeby móc zobaczyć też nasze morze, bo my jako Polacy też nie doceniamy bardzo naszego morza, a mamy, słuchajcie, kilometry pięknych plaż. Owszem, morze jest zimne, ale czy to naprawdę jest taki problem? Jakby to tylko hartuje nam trochę ciało. To, to nie jest nic takiego.
Myślę, że dzisiaj słuchający nas i później, kiedy powstanie z tego materiał, spróbują rzeczywiście wejść do tego zimnego morza, albo będą dzwonić, albo będą dzwonić z pytaniem, jak to zrobić.
Mam nadzieję.
Natomiast szybko, tak, najlepiej szybko.
Szybko. <laughs>
Natomiast moje pytanie brzmi, czy ty, czy pani ma jakąś odpowiedź po tych filmikach? Ktoś się kontaktuje, ktoś chce więcej, ktoś się zadziwia tym, co się pojawiło na Instagramie?
Absolutnie tak. Ja właściwie spisałam sobie kilka takich odpowiedzi, bo ja trochę spodziewałam się tego typu pytania. E, to konto, czy założenie tego konta to był strzał w dziesiątkę.
Dziesiątka.
E, oczywiście e, jakby są też Polacy, którzy mm, z jednej strony są zadowoleni z tego, że ja takie konto prowadzę, z drugiej niekoniecznie.
Ale takich negatywnych komentarzy w internecie jest mnóstwo i po prostu musimy się nauczyć je ignorować, bo one po- się pojawiają. To są anonimowe komentarze ludzi, którzy po prostu chcą być nieszczęśliwi. A co do y, odpowiedzi właśnie do mojej grupy docelowej, e, ja dostaję całą masę komentarzy o tym, jak świetne jest to konto, jak ja sobie pozwolę kilka przeczytać.
Bardzo proszę, bardzo proszę.
E, kocham, przetłumaczone. Kocham twoje filmy, muszę koniecznie przyjechać do Polski i zobaczyć to na własne oczy. Dziękuję ci za to konto. Jestem z X Y Z. Wstawcie tutaj sobie jakikolwiek kraj. Kanada, U S A, e, Niemcy, Hiszpania, cokolwiek. Nie mówię jeszcze po polsku, bardzo nam się z rodziną tutaj dobrze, e, podoba i dobrze mieszka. Dzięki tobie możemy odkrywać ten kraj. Dzięki tobie mogę poznać kraj moich dziadków. Ja nie mówię po polsku, ale chcę przyjechać do Polski i zobaczyć to wszystko, co pokazujesz. Dziękuję ci, że, że tu działasz i rób to, co robisz, bo jest super. Są też takie krótkie wiadomości. Jakie super konto zostaje. Albo jestem na Erasmusie i wiem, gdzie mam iść zjeść i co zobaczyć.
<laughs>
E, I naprawdę cała masa ludzi uwielbia Polskę, docenia nasze jedzenie, docenia te piękne krajobrazy, o których przed chwilą powiedzieliśmy, tak? Bo my naprawdę mamy mnóstwo wspaniałych miejsc do zobaczenia i każdy znajdzie trochę coś dla siebie. Ja jestem wielkim fanem działań aktywnych w naturze, więc to są miejsca, które najczęściej pokazuję. Uwielbiam góry, uwielbiam wszelkiego rodzaju lasy, jeziora. Bardzo lubię małe miasteczka, ale y, mamy też, nie jestem takim dużym fanem muzeów, ale na przykład mój mąż jest ogromnym fanem wszelkiego rodzaju militarnych kwestii, czyli jakieś takie właśnie muzea zbrojeniowe i tak dalej.
Mhm.
I zawsze to odwiedzamy i mamy tego mnóstwo. Jest twierdza Osowiec na Podlasiu, e, mamy w Ustce właśnie blu, bunkry Bluchera, które też bardzo polecam odwiedzić. E, mamy e, twierdzę w Świnoujściu. Jest tego mnóstwo.
Mamy Cytadelę w Poznaniu.
Słuchajcie, oczywiście, no właśnie, gdzie ja tam jadę daleko. Mamy Cytadelę w Poznaniu, mamy mnóstwo mm, obiektów, które mają e, znaczenie historyczne. I jeżeli ktoś lubi historię i lubi muzea, to naprawdę nie będzie się tutaj nudził. Polska jest ogromnym krajem i każdy, absolutnie każdy znajdzie coś dla siebie.
Super. A proszę mi powiedzieć, bo te filmiki, które pokazują się, tak jak pani mówi, w różnych, w różnych miejscach, docierają do różnych krajów.
Tak jest.
Czy odezwała się do pani może kiedyś na przykład nasza Polonia?
Absolutnie tak. Odzywa się do mnie bardzo dużo, duża część Polonii.
Polonii?
E, odzywa się do mnie zarówno Polonia, e, dużo mam, bardzo dużo mam osób ze Stanów czy z Kanady, ale tak naprawdę z całego świata, czy z Australii, czy, czy z Niemiec, czy z Wielkiej Brytanii. I odzywa się do mnie częściowo Polonia, która pisze, ci ludzie, którzy jakby niedawno wyprowadzili się z Polski, jeszcze mieszkają, jeszcze mówią w tym języku, I, i cieszą się bardzo i mówią, ja nie pamiętam takiej Polski, jakie to jest, ja muszę chyba pojechać do Polski, zobaczyć, bo ja nie pamiętam takiej Polski.
Mhm.
Ale odzywa się, odzywają się do mnie też potomkowie Polonii. I to jest bardzo ciekawe, to jest jeden z tych komentarzy, który przeczytałam. Bardzo dużo osób mi pisze, moi dziadkowie są z Polski, wyprowadzili się w trakcie wojny. Ja nie mówię po polsku, jestem na przykład drugim czy trzecim pokoleniem, ale moim marzeniem jest zobaczyć Polskę.
Polska.
Jak ja się cieszę, że widzę twoje konto, bo ja wiem teraz na pewno, że chcę zobaczyć i odkryć to moje dziedzictwo. I to jest, dla mnie to jest bardzo wzruszające, że w ogóle ktoś chce przyjechać do Polski i dla niego właśnie Polska jest takim kulturowym dziedzictwem i oni po prostu chcą odkryć te, to, to miejsce, zobaczyć.
Mhm. Mhm.
Odzywają się też do mnie ludzie, którzy już byli i którzy mówią, byłem osiem razy, muszę wrócić, jeszcze mam do zobaczenia to, to, to i tamto.
Bo ja myślę, że pani filmikiem są bodźcem. Czasami brakuje nam motywacji, czasami brakuje nam bodźca, czasami brakuje nam takiego impulsu, który spowoduje, że tak, chcę tam być, chcę to zobaczyć, bo to mnie zaciekawiło, bo to jest po prostu moje, bo to chcę poznać, bo tak jak pani mówi, wraca się do korzeni.
Tak.
Ja powiem pani Kingo tak, no jest pani rzeczywiście pozytywnie zakręcona, powinna pani być w tym Teleexpress, chyba ogłasza zawsze pozytywnie zakręcony i ja do tego klubu panią chyba podam, bo zafascynowała mnie pani tym, że jest pani młodą bardzo osobą. Młode osoby, które najczęściej podróżują po świecie, jeżdżą na Wyspy Zielonego Przylądka, ja to oczywiście nie krytykuję do Dubaju, czy też tak, tak, ale podróżuje pani inaczej.
Ale ja też podróżuję po świecie. Tak. To prawda.
Podróżuje pani, myślę, że bardziej ciekawie, bardziej różnorodnie, a jednocześnie bardziej wnikliwie poznaje pani swój kraj, a przez to myślę, tak samo pani patrzy na kraj, do którego pani jedzie. I właśnie to jest fascynujące, jeśli my jadąc do jakiegoś kraju lub teraz jak pani teraz kręci filmiki o naszym kraju, odkrywa pani rzeczy, których pewnie e, nikt z nas nawet może wcześniej nie odkrył, nie zobaczył, nie zwrócił uwagi, nie popatrzył.
Dokładnie tak.
I to jest fascynujące w tym, co pani e, robi.
Bardzo dziękuję. Ja myślę i polecam każdemu gorąco, żeby po prostu pójść na ten spacer w miejsce, w, który, w które zazwyczaj nie chodzimy na spacer. Jest piękna pogoda, idzie wiosna, odkurzmy rower i odkryjmy Poznań. Odkryjmy Wielkopolsce. My w Poznaniu czy w Wielkopolsce mamy już całą masę rzeczy do zobaczenia. I, yy, i naprawdę wystarczy czasami po prostu spojrzeć na te nasze miejsca z perspektywy turysty. Co byśmy, wyobraźmy sobie, że jedziemy do tej Chorwacji. I co za, co, czego szukamy w Chorwacji? Szukajmy tego samego w Polsce.
Dokładnie tak.
Naprawdę, Polska ma ogrom do zaoferowania.
Tu mnie pani przekonywać nie musi, bo ja, tak jak mówiłam, ja kocham swój kraj i odkrywam też miejsca, do których też rzeczywiście mało kto zagląda. Choć już coraz więcej mam takie wrażenie, Polacy potrafią już się poruszać po bardzo różnych miejscach, bo jak widzi się to podczas kiedy się zajeżdża do takiego miejsca, ogląda się takie miejsce. No cóż ja mogę powiedzieć, już jest pani w klubie Pozytywnie Zakręconych. Bardzo dziękuję za ten Instagram i drodzy Państwo, zaglądajcie na stronę Kingi Jankiewicz, Podróżniczki i Gaduły.
Ja również.
Pisze pani o sobie tak, jak pisze Justyna Guziak. Ona mówi, że ona nie odwiedza, ona podróżuje. Ona nie jest, nie lubi przewodników. Ona jest sama sobie przewodnikiem, a też zwiedziła ponad dwadzieścia krajów, edukując tam studentów, ucząc języka polskiego jako obcego. Zatem bardzo dziękuję za tą cudowną rozmowę. Natchnęła mnie pani bardzo do oglądania i obserwowania pani Instagrama. No i drodzy kochani, uczmy się Polski na nowo i nie pozwólmy sobie na to, by ktoś nam powiedział z zagranicy, do którego przyjazdu nakłoni film pani Kingi, że my czegoś jako Polacy o swoim kraju nie wiemy. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Moim i Państwa gościem była Kinga Jankiewicz, podróżniczka i gaduła. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję pięknie.
A ja przypominam...